Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić farmę w Minecrafcie. Zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Najpierw bierzemy łopatę i kopiemy dziurę na dowolną odległość. Ja robię to taką łopatą, żeby było szybciej do filmu. Tak się prezentuje nasza dziura. Następnie bierzemy wiadro wody i wylewamy ją. Teraz bierzemy motykę i oramy glebę na 4 kratki od naszej wody i po całej długości dziury. W taki sposób, żeby gleba stała się ciemniejsza. I po drugiej stronie wykonujemy to samo. I teraz czekamy, aż cała gleba będzie ciemna, bo wtedy rośliny rosną szybciej. Gdy nasza gleba już jest ciemna, możemy zająć się sadzeniem roślin, takich jak ziemniaczki. Teraz posadzimy sobie marchewki w taki sposób. Następnie pszenicę, o tutaj. I teraz buraki. Tak ładnie posadzimy. I teraz czekamy, aż to urośnie. Możemy przyspieszyć rozwój roślin mączką kostną, klikając na te właśnie rośliny. I teraz zbiorę marchewkę i otrzymujemy z jednej rośliny kilka sztuk danego gatunku. I teraz zbiorę buraka i otrzymujemy w tym przypadku warzywo i nasiona. A zasadzę sobie kilka nasionek w taki sposób. Teraz Wam powiem, dlaczego oramy glebę tylko na 4 kratki od wody. Tutaj zaoram glebę i ta gleba po prostu nie stanie się ciemna. Będą na niej rosnąć rośliny wolno i zaraz zarośnie trawą. Teraz za pomocą wiadra wody możemy wypełnić nasz zbiornik wodą do pełna. To już tak jak ktoś lubi, dla lepszego wyglądu można takie coś zrobić. Farmę możemy dowolnie ozdobić, tak jak ja tutaj umieściłem pewne dekoracje, wodę można zakryć. Teraz Wam pokażę, jak zrobić farmę melonów i dyni. Bierzemy łopatę, kopiemy dziurę na dowolną odległość i teraz wiadrem wody zalewamy tutaj w taki sposób i motyką oramy glebę przy wodzie. Następnie bierzemy nasiona dyni, sadzimy, nasiona arbuza również. Żeby przyspieszyć proces rośnięcia, dodajemy mączkę kostną i otrzymujemy takie wyrośnięte gałęzie naszych arbuzów i dyni. I teraz pozostaje nam po prostu czekać, aż dostaniemy nasze rośliny. Możemy tak się wpatrywać w te piękne gałązki i po prostu oczekiwać. O! I mamy dynię. Piękna dynia. Zbierzemy ją za pomocą siekiery, ponieważ tak niszczy się szybciej ten blok.
Mamy piękną dynię, bardzo ładna ona jest. Postawię ją sobie tutaj. Właśnie pojawił nam się arbuz. Idę go już zebrać siekierką, żeby było szybciej. I mamy 4 kawałki. O, kolejny! Bierzemy go oczywiście. Mamy już 10 kawałków arbuza. Teraz moglibyśmy w crafting table z 9 zrobić blok melona. I mielibyśmy wtedy już taki ładny bloczek. Dzięki za obejrzenie. Możecie zostawić łapkę w górę i napisać jakiś miły komentarz. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu kanału. Elo!